Dzisiaj film z serii takich krótkich porad oczywistych dla mnie, ale nieoczywistych dla, dla wszystkich. E, powiemy sobie, jak zdjąć taką tulejkę. Chciałbym dołożyć drugi przewód, więc muszę tą tulejkę zdjąć. Mógłbym oczywiście obciąć ten przewód tutaj, e, ale czasami jest taka sytuacja, że obcięcie tego przewodu uniemożliwi doprowadzenie go pod zacisk, e, a nie mamy też możliwości wymiany tego przewodu, zresztą po co go wymieniać. Więc dzisiaj powiemy sobie, jak taką tulejkę zdjąć. Łapiemy ten przewód w taki sposób, żeby móc tutaj napierać palcami właśnie na tą tulejkę i bierzemy sobie kombinerki czy jakieś inne płaskoszczypce i po prostu zagniatamy tutaj tą tulejkę w różnych kierunkach na końcu, jednocześnie pchając palcami. I w pewnym momencie, o, ona się nam zluzuje i zejdzie i mamy elegancko zdjętą tulejkę. Możemy zaprasować teraz tulejkę podwójną. Także taka mała porada na dziś. Trzymajcie się, cześć. A, i obserwuj po więcej.